Now I don't wanna be rude, but I don't give a damn about you one bit.
Kubuś, traktowałem cię jak młodszego brata. Po moim domu chodziłeś jak po swoim, ale nie wiedziałem, że zachodząc do kuchni szukasz noża, żeby potem wbić mi go w plecy.
With the music, I know, probably think about me all the time. Probably think you're drowning in the sorrow.
To ty, wielki profesjonalisto, wyzwałeś mnie, amatora, do walki. Dobrze wiesz, że mam charakter i się nie poddam. Już raz ci to udowodniłem, co?
You know you would,
Wszędzie gadasz, że skończysz mnie w dziesięć sekund. To z przyzwyczajenia?
you would, you know you would.
Posłuchaj, Puszysty, coś tam gadałeś, że schudłeś, ale to chyba widzisz tylko ty. Trenuj sobie dalej, ale to i tak ci nic nie pomoże.
But I hope you never find another that can care for you. And I had a feeling I was wrong, but I knew that it was going down.
Jest rzecz, której chciałbym ci pogratulować. Masz największy biust Fame M M A. Włodarze z pewnością przygotowali dla ciebie stanik sportowy na walkę.
I guess you got some rats in the crew. <laughs> And now I'm playing shows with the legends. Hopping out the rolls and I'm stepping on the toes like I ain't been this good in a second.
Na konferencji wspominałeś, że kawałek Zwykły Chłopak jest o tobie. To jest historia mojego życia. Jakbym miał pisać kawałek o tobie, to nazywałby się Puszysty Frajer.
Song is the one I get rich from. Maybe then you learn a lesson. Now I get it, I get it. Your intentions were so good.